Odmówił z całym spokojem egzorcyzmy przewidziane w księgach liturgicznych. I nic.
To tylko film, ale tak było naprawdę.
W dalszym ciągu to rzucanie jakoś inną siłą, nie, nie z niej ta siła pochodziła.
Jan Paweł drugi też odprawiał egzorcyzmy. Następca świętego Piotra kontra diabeł wcielony, dosłownie, bo w ciele młodej kobiety.
W pierwszej chwili jak gdyby nieskuteczne w trakcie sprawowania, ale kiedy obiecał mszę świętą za daną osobę i następnego dnia odprawił, została uwolniona.
Dla szatana był i ciągle jest trudnym, jeśli nie najtrudniejszym przeciwnikiem. Trudno więc dziwić się temu, co mówi dziś jeden z najbardziej znanych egzorcystów na świecie. Szatan boi się polskiego papieża. Ksiądz Gabriel Amorth w wywiadzie dla włoskiego portalu Pontifex opowiada, że kiedy modli się nad opętanym i wymienia imię Jana Pawła drugiego, szatan staje się jeszcze bardziej brutalny niż kiedy słyszy imię ojca Pio. I mówi: Jana Pawła drugiego nienawidzę jeszcze bardziej niż ojca Pio.
Wszystko to, co można określić jako negatywne, złe, nieskończenie demoniczne.
Dzięki taśmom z nagraniami opętanej Anneliese z Bawarii możemy sobie wyobrazić, jak to brzmiało, jak mogło brzmieć.
Nur Ruhe gibt's nur dort, wo die Liebe ist.
Ja, bei uns gibt's nur ja, no, no.
Nur Hass.
Ja.
Und wo nur Hass ist, da gibt's keine Ruhe.
Nein, und für uns gibt's nie Ruhe, nie!
Weil, weil er nicht dorthin kommt, wo der Schöpfer ist.
In Ewigkeit!
Słowa, które łatwiej zrozumieć niż pojąć. Na spotkaniu egzorcystów na Jasnej Górze spotykam Angelikę. Jak mówi, kilka lat temu była blisko opętania. Pomógł jej ojciec Rufus z Indii. Dziś towarzyszy mu w posłudze jako tłumacz. To, co widzi, przekracza ludzkie pojęcie.
And she started speaking in languages which she didn't know, including Korean and English and French and uh, languages she didn't know.
Mówiła językami, których nigdy nie znała, także po koreańsku, po angielsku, francusku i miała w sobie taką siłę, że długi drewniany stół podrzuciła do góry. Tak po prostu.
Like that.
Ojciec Rufus jest egzorcystą od trzydziestu lat. Jak mówi, imienia Jana Pawła drugiego przeciwko szatanowi jeszcze nie używał, ale nie ma wątpliwości, dlaczego szatan się go boi. Prawie ćwierć wieku temu papież pisał w liście do młodych: nie trzeba się lękać nazywać po imieniu pierwszego sprawcę zła, złego. Taktyka, jaką stosował i stosuje, polega na tym, aby się nie ujawniać, aby zło szczepione przez niego od początku rosło z samego człowieka. Wkrótce potem Kongregacja Nauki i Wiary w sprawie egzorcyzmów wydała specjalny dokument.
And of course, I don't think the devil
Nie sądzę, żeby diabłu podobało się to, że Jan Paweł drugi oficjalnie poparł egzorcyzmy.
Ale jest coś, czego szatan boi się bardziej niż papieskich listów. Zły najbardziej boi się prawdziwego dobra.
Szatan się boi najbardziej świętości. Żadna przebiegłość ludzka, żadna wiedza ludzka go nie, nie, nie robi na nim wrażenia.
Innymi słowy, wyznanie włoskiego egzorcysty to kolejny dowód na świętość polskiego papieża. I choć świętości stopniować się nie powinno, wielu mówi, że bycie głową Kościoła nie jest tu bez znaczenia.
Als Papst hatte er natürlich eine besondere Autorität über ähm, den Bösen, über
Jako papież miał szczególny autorytet, a więc szczególną władzę nad złym.
Stąd złemu szczególnie zależy na tym, żeby ta władza była jak najmniej szczególna, a więc żeby Jan Paweł drugi nie trafił na ołtarze, a przynajmniej nie tak szybko.
Zły duch przeszkadza każdej dobrej sprawie. Więc i tutaj na pewno będzie starał się przeszkodzić, bo zdaje sobie sprawę z tego, jak wielki wpływ miał i może mieć jeszcze w przyszłości Ojciec Święty Jan Paweł drugi.
Ksiądz Piątkowski już zapowiada, że także dlatego przy najbliższej okazji imię Jana Pawła drugiego przeciwko złemu wykorzysta. Nie ma w tym chyba nic złego, że nas to trochę przeraża, bo to po ludzku jest trochę przerażające. Ważne, żeby za tym dreszczem emocji szła także refleksja, że ten sam szatan jest tu i teraz i każdy z nas walczy z nim, jak umie i jak chce. Jeśli chce. Brygida Grysiak, T V N dwadzieścia cztery.